Kamera, akcja, lecimy! Cześć, witam ponownie. Zaczynamy akcję rozbiórka ciągnika, w sensie będziemy go rozpoławiać, żeby dobrać się do sprzęgła. Tu dużo roboty nie powinno być, tak mi się wydaje przynajmniej. Na pierwszy rzut oka to jest tak, do zwalenia ten drąg, do odkręcenia tutaj jakiś przewód od hydrauliki, on sobie zostanie później przy silniku. To jest z tej strony. Jakieś tam dwa kabelki od rozrusznika, dwa kabelki od klaksonu, link napędu obrotomierza. Tu z tej strony to co będzie, to jest chyba do zegara ciśnienia oleju, jakieś przewody masowe i tu jakiś przewód hydrauliczny do rozkręcenia. Pewnie wywalimy tą obudowę, całą skrzynkę do akumulatorów, będzie lepszy dostęp. I tak naprawdę tutaj parę śrub od tej ramy pomocniczej i parę śrub od obudowy sprzęgła i powinno nam się to wszystko ładnie, że tak powiem, rozejść. A co będzie pod spodem, to czas pokaże. No tymczasem trzeba się przebierać i brać się pomału za robotę. Pogoda taka trochę niesprzyjająca, oby się bardziej nie rozpadało. Ale nic, komando z błota się nie boi. Okej, słońce przegoniło chmury. Trochę obeschło. Zaczynamy, bierzemy się za robótkę, bo czas ucieka. A zrobić trzeba, samo się nie zrobi. No i dobra, słuchajcie, odkręciliśmy 36 śrub, 3 opaski, 2 obejmy, 12 kabelków i wypociliśmy 1,5 litra wody z siebie. To była wiedza zbędna, ale naszym oczom ukazało się to, czyli sprzęgło.
Ale jest już na wierzchu. Czyli to...
Łożysko pewnie jak w wagonie kolejowym. Wałek od WOMU.
Ale ten wałek to też? Ten wałek to też on chyba.
Nie wiem, to chyba to jednak, to chyba jest taki technologiczny luz.
Tak mówisz? To jest luz technologiczny.
No, tak mi się wydaje. I teraz chyba musimy odkręcić ten cały docisk. Widać, że tu już nasi tutaj byli, bo tu już jest jakieś metodą łuku elektrycznego coś było naprawiane. Łapki wyrżnięte.
No, to stoi całkiem.
Łapki wyrżnięte w pień.
Całkiem stoi.
Dobra, odkręcamy docisk, bo to nie ma co. Zobaczymy, co nam historia powie dalej.
No, sporo tego.
No.
A to ktoś tu wsadził tarczę hamulcową. Nie, nie ma tragi, nie ciężko. Ale tu.
No, widać, że to płonęło żywym ogniem. Czekaj, no i teraz co?
Łożysko se lata.
Łożysko se lata, no ale my teraz mamy co? Mamy jedną tarczę tylko, gdzie jest drugi stopień? O co chodzi?
Tu, że on sobie tutaj jest, no.
A, bo to tu jest druga tarcza.
No jasne. Tak. A tą drugą tarczę, żeby dostać się do niej, to... A, dobra.
To są zapinki takie.
Takie jak są zapinki, jak na zaworach. Złapać, no. Tak.
Tylko tak. Tylko czekaj. Który to jest od czego? Weź wsadź bieg jakiś. Cokolwiek, gdziekolwiek. Może zobaczymy to inaczej.
A co to było tamto, co wciągałem?
WOM. Zobacz, czy się kręci z tyłu wałek.
Nie.
A teraz?
Tak.
Teraz się kręci.
Tak.
Czyli ta duża zębatka to jest od WOMu. To jest sprzęgło główne.
No.
Dwa.
No.
To napędza WOM, a to napędza skrzynię biegów jazdy. I nas ta tarcza interesuje, bo to ta tarcza napędza jazdę.
No.
Ale pasowałoby to rozebrać jakby... Kurwa, popękane jest jak nie wiem co.
Nie no, to jest... Te. To tu już te kamienie wylazły.
Dobra. Pokaż no jak to wygląda. Nie wygląda to dobrze w żaden sposób.
Było.
Tutaj. Tutaj wygląda też. Też wygląda... Trochę lepiej ten zamach wygląda, ale wygląda lepiej niż docisk. Docisk to jest no do rozebrania i do przeszlifowania na bank, no bo my te... Bo to...
Nie wolno kupić nowego.
No gdzie? No nowy człowiek. No i te łożysko. Łożysko tak, łożysko to zobacz, zobacz, aż te łapki to aż kulki tu powydzierały.
O, nie ma. No.
Zobacz, widzisz?
Tak.
Aż tu są powydzierane kulki od tych... No to które? Bo to te sprężyny w tych kapturkach, to one dociskają tarczę od jazdy. A te zabezpieczone dociskają tarczę od WOMu. No dramat. Nie spodziewałem się takiego dramatu tutaj. Nie spodziewałem się tutaj takiego dramatu.
No, to może być lekkie, co?
No, nie wiem, no, chodzisz na siłownię?
Tak, chodzisz na siłownię. No tak się
Blokuje, proszę. O! Dobra.
Nie, nie ma tragi.
Nie ma dramatu. Nie ma dramatu. Sprzęgło jest. Tarcza jest do wymiany, łożysko jest do wymiany, drugie łożysko jest do wymiany.
No kto by się spodziewał, no?
Kto by się spodziewał, a tak miało być wszystko pięknie i cudownie. Koło zamachowe. Powiem tak.
Wyczyścimy, zobaczymy, ale chyba ono jednak pozostanie. No tutaj jest docisk to będzie na pewno, docisk na pewno będzie coś trzeba z nim zrobić, nie wiem. Bo to jest wyrżnięte wszystko, to jest za dużo elementów zepsutych, żeby to się chyba z tym bawić i reanimować. Łapki wyrżnięte, regulacja pospawana. Kiepsko to wygląda. Kiepsko to wygląda. Także na dzisiaj to chyba kończymy. Idziemy szukać sprzęgła kompletnego. W sensie docisku. A cała reszta okaże się dalej. Ok, sprzęgiełko już załadowane. Cały komplet, docisk, tarcza, koło zamachowe, łożysko. Jedziemy do fachowca, żeby ocenił, w jakim to stanie, czy to jest szansa to reanimować, może trzeba coś przeszlifować. Bo to po umyciu wygląda tak. Docisk wygląda tak. Jest kurde mega spękany. Podejrzewam, że ciężko będzie coś z tym dociskiem zrobić. Ale zawieziemy to do fachowca. Niech to oceni po swojemu i zobaczymy, co z tym dalej będziemy działać. No i tak to minęło kilka dni. Po kilku dniach poszukiwania udało się tak dokupić łapki. Łapki są w eleganckim stanie. Okazało się, że tutaj taki przesympatyczny gość w okolicach Pułtuska miał coś takiego. Tarcza ta dociskowa. A ma jakiś minimalny ślad zużycia, jakieś tam minimalne pęknięcie, ale jest to niebo lepsze niż ta nasza. Teraz tylko trzeba znaleźć sposób, żeby to wymienić. Tutaj te łapki, tak jak widzieliście, moje są takie, a powinny być takie, więc to się powymienia łapki, wymieni się tą tarczę. Do tego tak, łożysko za chwilę będzie w paczkomacie do odbioru. Tarcza nowiutka. No tu koło wróciło. Koło wróciło z przeszlifowania. Ja jestem pod wrażeniem jakości wykończenia tego. To jest po prostu lustereczko. To jakieś takie są mikropęknięcia, ale człowiek od kół zamachowych powiedział, że to jak gdyby nie ma wielkiego wpływu. Od razu tutaj jest zabielona ta część, którą docisk przylega, no ale tu jakość wykończenia. O, widzicie moją facjatę tam, odbija się elegancko i to jest tak powiedzmy na surowo, bez żadnej polerki, bez niczego, z maszyny tak wychodzi. Dla mnie, ja jestem pod wrażeniem tego wszystkiego. Łożysko Łożysko do koła zamachowego to co wałek sprzęgłowy podpiera. No i tu łożysko te wyciskowe, no to jest to, co mówiłem, to ono będzie dzisiaj w paczkomacie. A te było zrujnowane, aż po prostu te łapki były tak wydarte, aż tutaj pouszkadzały całą tą koronkę, tą całą blaszkę, która uszczelnia. To jest już złom. Także teraz trzeba znaleźć sposób, żeby ten docisk najpierw rozmontować, a później zmontować te zabezpieczenia, nie? To jakoś trzeba to będzie ścisnąć, nie wiem, jakiś zaraz tu patent musimy wymyśleć. I działamy ostro. Dobra, tak trzeba będzie spróbować. Przez jakąś rurkę. No i dobra, słuchajcie. Jak mawia starożytne przysłowie, na brutalną siłę nie ma technologii. Dzięki rurce i grawitacji udało nam się tutaj zdjąć ten płaszcz, tą pierwszą tarczę. Zaraz ją zdejmujemy, zobaczymy, co tu się będzie działo. O, tu tarcza od łomu widać była przylepiona, ale to ta strona jest niezła całkiem. Tarcza WOM jest całkiem niezła. No, najwyżej ją przeczyścimy trochę papierkiem ściernym. Obydwie płaszczyzny, żeby się nie darło, i składamy to do kupy. Wziąć troszeczkę papierku, przeczyścić. A, tu jest idealnie. Tu jakieś były ślady palenia, ale to ta tarcza jest idealna. Tu jakieś takie są jakby rdza, jakby coś, to tą rdzę się wyskrobie i będzie żyło jeszcze długo i szczęśliwie. Docisk przeczyszczony. Tarcza z jakichś zabrudzeń też przeczyszczona. No zaraz to jeszcze może się czymś odtłuści. Do odtłuszczenia to można używać różnych rzeczy. Ja używam akurat acetonu. Bardzo dobrze odtłuszcza, bardzo szybko wysycha. A przy tym jest tani, a to słowo tani to jest słowem klucz. Jakiś taki profesjonalny odtłuszczacz do hamulców kosztuje kilkanaście złotych, a tak naprawdę to się nie różni niczym. To jest odtłuszczone. Pyk i suchutkie.
No, puszczę powoli.
Dobra.
Bo to ile tych jest? A, jest.
Dziewięć jest ich.
Dobra.
Aha. Pręży nam to wszystko. Coraz to cięższe się robi.
No dobra, teraz już pójdź.
Dobra, łożysko dojechało. 6020 ZZ zakryte. Delikatnie go tu nabijemy. Dobra. Pierścień. Elegancja. Jedno łożysko gotowe. Drugie łożysko. Czy takie samo? Takie samo. O! I można montować. Zamach już przykręcony?
No.
Siedzi.
Gdzie ty rurkę masz? Miało być tak. Już można, no.
No i dobra, jak widzicie, udało się to skręcić w miarę do kupy. Wszystko się zeszło, nawet ładnie udało się tarczę wycentrować. Także zaraz palimy i musimy go podpiąć gdzieś do jakiegoś drzewa, doprzeć albo coś i zobaczyć jak będzie ogólnie z trakcją, czy to sprzęgło działa, tam jakoś tak mniej więcej jest wyregulowane. Dopiero się okaże, jak to będzie działało.
Trochę się odsunę. Pierwsza próba na żwirze. Będziemy startować z drugiego biegu.
Wujek! Teraz to nie dacie rady jeździć.
Nie damy rady?
No to doły porobiliście.
Poczekaj. Dobra. Teraz zobaczymy, jak w FarmTracu dopnie przodem. No dobra, dołów żeśmy tu pokopali trochę. Trzeba będzie wziąć łopatę, porównać. Ale zaraz się ustawimy na asfalcie, zobaczymy, jak będzie na asfalcie. Bo tutaj to takie mało miarodajne, bo FarmTrac na cztery nogi to kopie się, po prostu ma lepszą trakcję. Podjeżdżaj i podpinamy. Hol już stoi w pełnej erekcji. Dobra.
I co tutaj?
A nie wiem, na jaki tam bieg, masz trójkę na tym, na medium, dobra.
Teraz trójeczki. Na medium.
A ja z drugiego prykuję. No i dobra. Teraz będzie chwila próby na asfalcie. Zobaczymy, co się będzie działało.
Zobacz, co się dzieje z drogą.
Dobrze, elegancko. Elegancko, gumy płoną. Gumy płoną, jest potencjał, że maszyna będzie palić gumę nie tylko na holu, nie? Także tak, opona na asfalcie ładnie płonie. Krechieł piękne zostawia. Nie mogłem blokady włączyć podczas ruchu, bo był zgrzyt, bo pewnie bym go pokonał. Ale trzeba będzie to wytestować, jak na blokadzie, albo hamulcem go przyhamowywać.
Trochę jest paliwo.
Ale jak na razie to jest, uważam, że pełen sukces. Dobra, chowamy dziady na podwórze. Piękny tandem. Czerwony niewiele, niewiele, niewiele uległ niebieskiemu. No i tradycyjnie na koniec odcinka parę słów podsumowania. Jak żeście widzieli na pewno na filmiku, sprzęgło udało się naprawić z sukcesem, sprzęgło klei bardzo dobrze, nic się nie ślizga, na asfalcie guma się pali, jak jest wyższy bieg, no to po prostu brakuje mocy, no ale to na to jak gdyby nie mamy teraz wpływu. Dawka jest na tej oryginalnej pompie co prawda wykręcona na maksa, no ale to już jest maksymalnie maks, co z tej pompy idzie wycisnąć. Jak się założy turbo, dopiero będziemy wiedzieli, czy te turbo ta pompa daje radę napędzić, czy po prostu trzeba będzie jakieś czy większe sekcje, czy jakąś zupełnie inną pompę z czegoś tutaj próbować zastosować, więc to się dopiero okaże. Jeżeli chodzi o odcinek, no to on jest taki lekko chaotyczny, bo to był nagrywany przez kilka dni. Wiadomo, no to nie jest TVN Turbo, to nie jest telewizja Discovery. Tutaj jak gdyby nikt nie czeka z otwartymi ramionami, nie zaprasza: panie Rafale, bo my tu już czekamy, żeby panu przeszlifować tam koło czy coś. No oczywiście to wszystko się schodzi, trzeba koło zawieźć, kilka dni odczekać, przywieźć, żeby kupić graty też trzeba gdzieś tam pojechać, podzwonić, no to wszystko jest czas. My to tam działamy sobie tak po pracy trochę, trochę weekendami, więc to się schodzi. Także jak jesteście zainteresowani dalej tym, co tutaj się będzie działo z tą maszyną, to zapraszamy do oglądania dalszych odcinków, a ja tymczasem się z Wami żegnam i do następnego odcinka. Pozdrawiam.